Bóg dał mi zadanie, abym znalazła dwie najcenniejsze rzeczy na świecie. Przyleciałam oto do tego miasta i serce mi podpowiada, że tu znajdę to, czego szukam.
Zapyta Bóg w swym niebie, co dałem Mu od siebie. Wierzyłem i kochałem i byłem tym, kim chciałbym być. I żyłem jak chciałbym żył. Byłem kim miałem być.
Proszę o spokój. Burmistrz chce przemówić.
Zgromadziliśmy się tutaj, aby uczcić pamięć naszego niezapomnianego księcia, zwanego przez poddanych Szczęśliwym. Do odsłonięcia pomnika prosimy ciebie. Jak masz na imię?
Ola.
Podejdź tu, Olu, i pomóż mi rozwiązać ten pomnik. Stań tam i pociągnijmy.
O, jaki piękny! Cały
Złota! A jaką ma koronę!
Zobacz, kochanie, jaki on ma miecz.
Czy był dobrym człowiekiem?
Nie wiem, mieszkał w pałacu. W ciągu dnia bawił się w ogrodzie z przyjaciółmi, a wieczorami tańczył w wielkim salonie. Wokół ogrodu wznosił się bardzo wysoki mur. Książę nie wiedział, że się tak daleko.
To rzeczywiście musiał być szczęśliwy.
Nigdy nie chorował.
Nigdy nie chorował?
Nie, nie chorował. Zawsze miał ciepło w pałacu i nigdy nie zaznał głodu.
To rzeczywiście musiał być szczęśliwy. Tato, chodźmy już. Mogę iść z wami? Tato, czy Zosia może pójść z nami?
Oczywiście, że tak.
O, piękny książę w złotej koronie, o szafirowych oczach, złocistej szacie, zwą cię szczęśliwym.
Oj, przestań. Widzisz, że jest smutny. Wygląda, jakby miał łzy w oczach.
Chyba ci się wydaje, to blask jego szafirowych oczu cię zmylił.
Chyba masz rację. Chodź.
Dobrze, wracajmy. Mam przecież jeszcze dużo pracy. Muszę dokończyć sztukę.
Gdzie mogłabym odpocząć? O, tu jest wspaniałe miejsce. I jakie piękne! I jaki roztacza blask! Tu mogłabym rozgrzać swoje zimne skrzydła. Kim jesteś?
Jestem szczęśliwym księciem, tak mnie nazywają.
Dlaczego zatem płaczesz? Moczysz me piórka swoimi łzami.
Kiedy jeszcze żyłem i miałem ludzkie serce, nie wiedziałem, czym są łzy, ponieważ mieszkałem w pałacu, gdzie smutek nie miał wstępu. Jeśli zabawa i przyjemności są szczęściem, byłem szczęśliwy. Teraz, kiedy jestem martwy, postawili mnie tak wysoko, że mogę zobaczyć całą nędzę mego miasta, wszystkie cierpienia. I choć moje serce jest zrobione z ołowiu, nie mogę powstrzymać łez.
O, serce z ołowiu? Więc nie jesteś cały ze złota?
Niestety nie. Wiesz, daleko stąd, przy małej uliczce, mieszka bardzo biedna rodzina. O tam, widzisz to światełko?
Tak, widzę.
Jedno z okien jest otwarte i widać przez nie kobietę siedzącą przy stole.
Jak ona wygląda?
Ma szczupłą i zmęczoną twarz, grube, szorstkie, czerwone dłonie pokute igłami. Jest hafciarką. Wyszywa lilie na atłasowej sukni dla najśliczniejszych z dam dworu, na najbliższy bal.
Czy jest samotna?
Nie, w rogu pokoju stoi łóżko z jej chorym dzieckiem, które ma gorączkę i prosi o pomarańcze, a matka płacze.
Płacze? Dlaczego płacze?
Ponieważ jest biedna, nie może dać swojemu dziecku nic poza wodą i chlebem.
Czy można jej jakoś pomóc?
Przecież wiesz, że jestem pomnikiem i nie mogę się ruszyć.
A ja lecę do Egiptu i nie mam już czasu. Wkrótce pójdę spać do grobowca wielkiego władcy, który leży w sarkofagu.
Jaskółko, mała jaskółeczko, czy nie zostaniesz ze mną jedną noc i będziesz moim posłańcem? Chłopiec jest bardzo spragniony, a jego matka bardzo smutna.
W zasadzie nie lubię małych dzieci. Zeszłego lata, gdy mieszkałam nad rzeką, spotkałam dwóch chłopców, którzy rzucali we mnie kamieniami.
Rozumiem cię, ale czy rzeczywiście nie możesz odsunąć swojego odlotu o jeden dzień?
Właściwie jest tu
Zimno. A, ale zgoda. Zostanę z tobą przez jedną noc i będę twoim posłańcem.
Dziękuję ci, mała jaskółeczko. Weź proszę wielki rubin z mojego miecza i zanieś go hafciarce.
Nie złapiesz mnie, nie złapiesz! Właśnie, że cię złapię! Właśnie, że nie!
Tosiu, dlaczego się tu bawicie?
Bo... Bo tu jest dużo miejsca do zabawy!
Dobrze, tylko uważajcie na kwiaty, nie zniszczcie ich.
Dobrze, będziemy uważać!
O, jesteś mała jaskółeczko.
Tak, spełniłam twoją prośbę. Położyłam kamień na stole, ochłodziłam chłopca trzepotaniem moich skrzydeł i wróciłam do ciebie. Wiesz, książę, jakoś dziwnie się czuję. Jest mi teraz całkiem ciepło, choć jest tak zimno na dworze.
Dlatego, że spełniłaś dobry uczynek.
Zrobiłam to, o co mnie prosiłeś. I dziś w nocy muszę już lecieć do Egiptu.
Jaskółko, mała jaskółeczko, czy nie zostaniesz ze mną jeszcze jedną noc?
Książę, jutro moje przyjaciółki dolecą do drugiej katarakty, gdzie hipopotamy wylegują się w sitowiu.
Rozumiem cię. Jas- Jaskółko, proszę cię. Daleko stąd, na drugim końcu miasta, widziałem młodego człowieka, siedzącego na poddaszu.
Co on robi?
Pochyla się nad stołem pokrytym papierami, a obok w kubku stoi wiązanka uschniętych fiołków. Ma ciemne włosy, usta czerwone, a oczy ogromne i rozmarzone. Stara się skończyć sztukę dla dyrektora teatru, ale jest zbyt zimno, żeby mógł pisać dalej. Nie ma ognia w piecyku, a głód go bardzo osłabił.
Zostanę z tobą jeszcze jedną noc. Czy mam mu zanieść twój miły rubin?
Niestety nie mam już rubinów. Oczy są wszystkim, co mogę oddać. To prawdziwe szafiry, przywiezione z Indii tysiąc lat temu. Musi, wyrwij mi jeden z nich i zanieś młodzieńcowi. Sprzeda go jubilerowi, kupi drewno na opał i będzie mógł skończyć sztukę.
Książę, tego nie mogę zrobić!
Jaskółeczko, zrób to, co cię proszę.
Gdzie jest Ania?
Jak długo można jeść obiad?
Nie jadłam obiadu, tylko ojciec nie chciał mnie puścić. Przestańcie marudzić. To w co się bawimy? Berka czy chowanego?
Chowanego!
Szukam! Liczy!
Raz, dwa, trzy.
On nie ma oka! Nie wierzę, nie wygłupiaj się.
To sama zobacz!
Rzeczywiście!
Lepiej stąd uciekajmy, bo powiedzą, że to my wyrwałyśmy mu oko.
Ja muszę zostać i dalej sprzedawać zapałki. Witaj, książę. Spełniłam twoje życzenie.
Witaj, jaskółeczko.
Młodzieniec ucieszył się, że będzie mógł skończyć sztukę. Nawet mnie nie zauważył. Myślę, że dostał prezent od wielbiciela swojego talentu. Wiesz, książę, wracając do ciebie, usiadłam na maszcie okrętu odpływającego do Indii. Ale nie Nikt nie zwracał na to uwagi. Przeleciałam się trochę wiatr. Dziś już naprawdę muszę lecieć. Lada dzień spadnie pierwszy śnieg. Przyrzekam, że nie zapomnę o tobie i następnej wiosny przyniosę ci nowy szafir na miejsce tego, który straciłeś.
W dole na skwerze widziałem małą dziewczynkę sprzedającą zapałki. Upuściła je na ziemię, wiec przemokły. Dziewczynka płacze, ponieważ ojciec zbije ją, jeśli nie przyniesie do domu pieniędzy. Nie ma butów, rajstop, żadnego nakrycia na głowę. Wyrwij moje drugie oko i zanieś jej. Wtedy ojciec nie będzie jej bił.
Zostanę z tobą jeszcze jedną noc. Ale nie mogę wyrwać ci oka. Nie będziesz wtedy nic widział.
Jaskółeczko, zrób to, co cię proszę.
Ciężko mi, ale dobrze. Spełnię twoją prośbę.
Cóż za cudowne szkiełko spadło z nieba. Może mój anioł mi pomógł. Przecież zbliżają się święta Bożego Narodzenia. To na pewno prezent dla mnie z okazji świąt. Pójdę do domu i zaniosę tacie. Już na pewno nie będzie się gniewał.
Jest tu ktoś? To ty, mała jaskółeczko?
Tak, to ja. Wiesz, źle wyglądasz. Czy dobrze się czujesz? Nie mogę cię zostawić w takim stanie. Zostanę z tobą na zawsze. Teraz ja będę twoimi oczami. Będę opowiadała ci o dalekim Egipcie, podróżach.
Kochana moja jaskółeczko, twoje opowieści będą naprawdę wspaniałe. Ale wiesz, że najważniejsze i najcudowniejsze jest jednak pomaganie ludziom. Przefluń nad miastem i przyjrzyj się uważnie, czy ktoś nie potrzebuje pomocy. Zobacz, jestem pokryty wspaniałym złotem. Musisz je ze mnie zerwać, płatek po płatku i rozdać ubogim.
Jest mi coraz zimniej. Rozdałam już wszystko, co mogła dać książę. Wczoraj spadł pierwszy śnieg, ale nie mogłam opuścić mojego księcia. On przecież nie ma nikogo, tylko mnie. A ja, ja umieram. Żegnaj, drogi książę.
Kochana moja jaskółeczko, cieszę się, że wreszcie lecisz do Egiptu. Moja kochana przyjaciółko, bardzo mi pomogłaś. Zobacz, ile ludziom daliśmy szczęścia. Będzie mi ciebie bardzo brakowało, ale rozumiem, leć. Życzę ci dużo szczęścia. Pozdrów ode mnie.
Nie do Egiptu odlatuję. Lecę do... Żegnaj.
Mój Boże, jak ubogo wygląda szczęśliwy książę.
Rzeczywiście, nędzny.
Wypadł mu rubin z miecza, nie ma już oczu, nie jest pokryty złotem.
Pewnie ruszył się do jakiegoś żebraka.
O, a przy jego stopach leży jakiś martwy ptak.
Musimy ogłosić ustawę, że ptakom nie wolno umierać w samobójstwo.
Skoro pomnik szczęśliwego księcia nie jest już piękny, to nie jest użyteczny. Trzeba go usunąć.
Oczywiście, trzeba na jego miejsce wstawić nowy pomnik.
Powinna to być moja podobizna. Moja! To ja zasługuję na pomnik. Pan? W żadnym wypadku. To będzie moja podobizna. Nie zgadzam się. Właśnie, że moja. A, to się jeszcze okaże.
Myślę, że dokonałam właściwego wyboru. Zaniosę Bogu jaskółkę, by mogła latać i śpiewać w cieple rajskiego ogrodu. Zawsze przecież o nim marzyłam. Zaniosę mu również duszę szczęśliwego księcia i jego serce pełne miłości i dobroci.
Tym lepiej, tym bardziej, bo wiedziałem, co znaczy, że nadziei brakowało mi. Kilku chwil, kilku dobrych chwil. Może powiem to niepotrzebne słowa. Trudno nie wierzyć w nic. Trudno nie wierzyć w nic. Trudno nie wierzyć w nic. Trudno nie wierzyć w nic.
To była grupa ze Szkoły Podstawowej w Łososinie Dolnej, Ambitna Jedenastka, przygotowana przez panią Beatę Gołąb i Magdalenę Bryniak. E, tak jak wspominałam, grupy, które już wystąpiły, e, zapraszam do sali, w której macie swoje stroje zostawione, tam gdzie jest sala Jakubkowian, na poczęstunek. E, tam pani, która obsługuje tą salę, wam pomoże. A teraz do występu szykuje się grupa ze Szkoły Podstawowej.